Każde serce zna swoje cierpienie. Każdy umysł, no wiesz, mierzył się kiedyś z niepokojem, z bólem, z takim poczuciem bezsilności.
Mhm. I od wieków szukamy sposobów, żeby jakoś sobie z tym poradzić. Gonimy za przyjemnością, bogactwem, sławą, albo y, szukamy pocieszenia w jakichś rytuałach.
Tak, ale często to wszystko okazuje się, no, po prostu nietrwałe, chwilowe.
Właśnie. I dlatego sięgamy dzisiaj po materiał, który podchodzi do tego problemu z, powiedzmy, zupełnie innej strony.
Tak, to fragmenty książki Jamesa Allena Ścieżka dobrobytu. Pierwsze wydanie to, uwaga, tysiąc dziewięćset siódmy rok.
Ponad sto lat temu.
Dokładnie. A jego ambicja była, no, ogromna. W przedmowie napisał, że marzył o stworzeniu książki, która, cytuję, pomogłaby mężczyznom i kobietom, bogatym czy biednym, uczonym czy nie, odnaleźć w sobie źródło wszelkiego sukcesu, wszelkiego szczęścia, wszelkiej prawdy. Bardzo ambitny cel. Naszym zadaniem dzisiaj jest więc sprawdzić, czy te ponadstuletnie idee wciąż mają jakąś wartość. Spróbujemy jakby rozłożyć na czynniki pierwsze trzy kluczowe koncepcje z tej pracy.
Mhm.
Po pierwsze, co jeśli zło i cierpienie to nie jest coś, co nas atakuje, ale coś, co próbuje nas czegoś nauczyć?
Po drugie, ta mm, dość radykalna teza, że nasz zewnętrzny świat jest tylko i wyłącznie lustrem naszego umysłu.
I na koniec poszukamy odpowiedzi na to najważniejsze chyba pytanie. Czy istnieje jakaś praktyczna droga wyjścia z sytuacji, w których tkwimy i których, no, po prostu nienawidzimy? Zobaczmy, co z tego da się wyciągnąć.
Dobrze.
To zacznijmy od tego pierwszego, dość kontrowersyjnego pomysłu. Allen twierdzi, że zło to nie jest jakaś niezależna siła.
Tylko nasz nauczyciel.
Właśnie, zamiast z nim walczyć, zaprzeczać mu, modlić się, żeby zniknęło, on nalega, żeby je, no, zrozumieć, zadać sobie pytanie, dlaczego to się pojawiło w moim życiu i, co ważniejsze, jaką lekcję dla mnie niesie.
To jest y, fundamentalna zmiana perspektywy. On używa bardzo obrazowej metafory zła jako takiej korekty. Korekty, która pojawia się w wyniku naszej ignorancji.
Mhm.
Jest w książce taka anegdota o małym dziecku, które uparcie chciało bawić się świecą. Matka, wiesz, wielokrotnie mu zabraniała, tłumaczyła, ale ciekawość była silniejsza.
Można sobie to wyobrazić.
No pewnie. I pewnego wieczoru, gdy na chwilę się odwróciła, dziecko chwyciło płomień. I oczywiście dotkliwie się oparzyło. Ten ostry, natychmiastowy ból był ostateczną lekcją.
Dziecko już nigdy więcej nie próbowało dotykać ognia.
Okej, to świetnie obrazuje taką prostą, fizyczną lekcję. Ale czy to nie jest zbyt duże uproszczenie w odniesieniu do złożonego ludzkiego cierpienia? Strata, zdrada, niesprawiedliwość. Trudno to porównać do oparzenia sobie palca.
Prawda.
Czy Allen naprawdę uważa, że każde nieszczęście to jest po prostu nasza wina, bo byliśmy, jak to mówi, ignorantami?
Myślę, że to jest kluczowe pytanie. I wydaje mi się, że Allen nie używa słowa wina w takim sensie moralnym, a raczej przyczyna.
Aha.
Zgodnie z jego logiką, cierpienie dorosłych wynika z o wiele głębszej, bardziej subtelnej ignorancji. Ignorancji praw, które rządzą naszym wewnętrznym światem.
Czyli?
No wiesz, pożądamy rzeczy, które w istocie nam szkodzą, trzymamy się kurczowo myśli, które nas niszczą, działamy wbrew jakimś uniwersalnym zasadom, a potem jesteśmy zdziwieni, że życie nas parzy.
Rozumiem.
Ból według niego jest po prostu sygnałem, że idziemy w złym kierunku. Tak jak ból fizyczny jest sygnałem, że coś jest nie tak z ciałem.
Czyli to nie tyle kara, co informacja zwrotna. To trochę zmienia postać rzeczy. Podoba mi się też inna metafora, której używa. Dobro to światło, a zło to ciemność.
Tak.
Pisze, że zło nie jest substancją, ale cieniem, który rzuca nasze własne ja, kiedy zasłania bezgraniczne światło najwyższego dobra. To by sugerowało, że zło nie ma własnej mocy?
Dokładnie. Istnieje tylko tam, gdzie my sami blokujemy dostęp do światła. On to porównuje do nocy. Noc wydaje się wszechogarniająca, prawda?
Tak.
Ale jest tylko chwilowym cieniem rzuconym na maleńki fragment planety, która jako całość jest nieustannie skąpana w świetle słońca.
I podobnie mrok w naszej duszy.
Tak. Wydaje się przytłaczający, ale jest jedynie przejściowym cieniem, który sami rzucamy. To prowadzi do pytania, które autor sam stawia w książce. No dobrze, ale dlaczego w ogóle musimy przez to przechodzić?
I jaka jest odpowiedź?
Dwojaka. Po pierwsze, z powodu ignorancji sami wybraliśmy tę drogę. A po drugie, żebyśmy mogli w pełni docenić światło.
Mhm.
Doświadczenie jest jedyną drogą od ignorancji do mądrości i odmowa uczenia się tych lekcji jest, no, równoznaczna z decyzją o pozostaniu w cieniu.
Wiesz, to jest naprawdę potężna zmiana perspektywy. Jeśli przyjmiemy, że nasze nieszczęścia nie są chaotyczne i przypadkowe, ale wynikają z jakiegoś doskonałego prawa i są nam potrzebne do rozwoju, to, no, przestajemy być ofiarami.
Tak, odzyskujemy sprawczość.
To nie jest fatalizm, wręcz przeciwnie.
Ale to natychmiast rodzi kolejne pytanie. Skoro sami rzucamy ten cień, to w jaki sposób to robimy? Jak dokładnie nasze wnętrze tworzy tę zewnętrzną rzeczywistość?
I to jest idealne przejście do drugiej, fundamentalnej tezy Allena, którą można zamknąć w jednym zdaniu. Jaki jesteś, taki jest twój świat.
Mocne.
Bardzo. On twierdzi, że wszystko, co nas spotyka i otacza, jest precyzyjnym odbiciem naszego wewnętrznego stanu świadomości. Cytuję nawet słowa Buddy. Wszystko, czym jesteśmy, jest rezultatem tego, co myśleliśmy.
To brzmi niesamowicie znajomo. Bardzo mi przypomina podstawy terapii poznawczo-behawioralnej.
Racja.
To nie zdarzenia same w sobie, ale nasze myśli i, no, interpretacje tych zdarzeń tworzą nasze emocje.
Nasze reakcje? Dokładnie.
Albo nawet, w bardziej popularnej wersji, prawo przyciągania. Wygląda na to, że Allen był pionierem tych idei, tylko ubrał je w taki bardziej, powiedzmy, duchowy, filozoficzny język.
Zdecydowanie. On twierdzi, że to prawo działa z żelazną matematyczną precyzją. Myśli egoistyczne, pełne zawiści czy strachu, nieuchronnie, z czasem, zamanifestują się jako nieszczęśliwe okoliczności.
A z drugiej strony,
A z drugiej strony myśli czyste, szlachetne, pełne miłości przyciągną do nas dobrobyt i szczęście. Co jest kluczowe, same okoliczności są neutralne, nie mają żadnej mocy.
to my nadajemy im znaczenie.
Tak. Ubierając je w nasze myśli, nasz strach albo naszą nadzieję.
W książce jest na to genialny przykład. Dwóch mężczyzn traci oszczędności całego życia, bo upadł bank, w którym trzymali pieniądze.
Tak, pamiętam. Ten sam fakt, ta sama strata.
Dokładnie. I pierwszy pogrąża się w rozpaczy, narzeka na niesprawiedliwość losu, obwinia wszystkich dookoła i do końca życia pozostaje taką zgorzkniałą ofiarą tego jednego wydarzenia.
A drugi?
Drugi, przeczytawszy o tym w gazecie, wzrusza ramionami i mówi: cóż, przepadło, martwienie się tego nie zwróci, ale ciężka praca owszem, i natychmiast zabiera się do odbudowy swojego majątku.
To samo zdarzenie.
To samo, a dla jednego stało się przekleństwem na całe życie, a dla drugiego bodźcem do jeszcze większego wysiłku.
I ten mechanizm, jak pisze Allen, dotyczy absolutnie wszystkiego. Ubieramy w nasze myśli nie tylko wydarzenia, ale też przedmioty i, co najważniejsze, innych ludzi.
Podaję jakieś przykłady?
Całą serię. Dla naturalisty kałuża to tętniący życiem mikrokosmos. Dla rolnika co najwyżej siedlisko kijanek. Poeta w polnym kwiecie zobaczy anielskiego posłańca.
Okej.
Ale przenieśmy to na relacje. Człowiek podejrzliwy jest święcie przekonany, że wszyscy są podejrzliwi i chcą go oszukać. Kłamca nie jest w stanie uwierzyć, że istnieją ludzie prawdomówni.
Czyli projektujemy siebie na innych?
Zawsze.
A oszust, który zdobył bogactwo nieuczciwie, śpi z rewolwerem pod poduszką. Dlaczego? Bo projektuje własne intencje na cały świat i żyje w ciągłym strachu, że ktoś go okradnie.
To nadaje też zupełnie nowy wymiar powiedzeniu ciągnie się swój do swego. To nie tylko kwestia podobnych zainteresowań.
Nie, to kwestia podobnego stanu mentalnego. Allen pisze wprost. Przyciągamy do siebie ludzi, którzy rezonują z naszym dominującym stanem umysłu.
Jest tam nawet taki krótki, rymowany fragment, prawda?
Tak, pragniesz życzliwości, bądź życzliwy. Pytasz o prawdę, bądź prawdziwy. Co siejesz, to zbierzesz. Zobacz, że to prawda. Twój świat jest twoim odbiciem.
Proste, ale jednocześnie przerażająco odpowiedzialne.
Bo to oznacza, że nie możemy już dłużej obwiniać świata. Jeśli świat wokół nas jest zimny, nieprzyjaźny i pełen problemów, to jest to według Allena tylko i wyłącznie informacja zwrotna.
Informacja o tym, co dzieje się w naszej głowie.
Dokładnie. I to prowadzi do jego koncepcji szczęśliwszego świata czy Królestwa Bożego. To nie jest miejsce, do którego trafimy po śmierci. To jest stan świadomości, którego można doświadczyć tu i teraz.
A kluczem jest praca nad sobą.
Praca nad oczyszczeniem i uporządkowaniem swojego wewnętrznego świata. Kiedy to zrobimy, odkryjemy, że świat zewnętrzny w zdumiewający sposób zaczyna się do tego dostosowywać.
Okej, i tu dochodzimy do sedna, do tej najbardziej praktycznej części. Załóżmy, że kupujemy tę ideę. Nasz świat to lustro. Ale co jeśli nie podoba nam się to, co w nim widzimy?
Jak to zmienić, tak?
Tak. Jak konkretnie zmienić to odbicie? Jak wyjść z biedy, toksycznej pracy, z poczucia beznadziei?
Allen sprowadza to do jednego, uniwersalnego prawa. Cokolwiek człowiek sieje, to i żąć będzie. I nie chodzi tu o rolnictwo, ale o myśli i czyny.
Mhm.
Nienawiść, złość, zazdrość, chciwość opisuje jako ognie, które palą od wewnątrz i nieuchronnie prowadzą do chorób, porażek i cierpienia.
A z drugiej strony miłość, łagodność, czystość intencji.
To są kojące, uzdrawiające powiewy, które przynoszą zdrowie, spokój i prawdziwy sukces. Zrozumienie tego prawa prowadzi do czegoś, co on nazywa posłuszeństwem.
To słowo posłuszeństwo brzmi trochę pasywnie, jak rezygnacja.
Wiem, ale on używa go w zupełnie innym znaczeniu. To nie jest bierność, to jest świadome dostosowanie swoich działań do uniwersalnych zasad. Tak jak inżynier musi być posłuszny prawom fizyki, żeby zbudować stabilny most.
Rozumiem.
I każdy problem, z którym się borykamy, jest wynikiem naszego świadomego lub nie, nieposłuszeństwa wobec tych wewnętrznych praw. A to oznacza, że zarówno przyczyna problemu, jak i jego rozwiązanie leżą w nas, nigdy na zewnątrz.
I to jest jego bezpośrednia odpowiedź dla kogoś, kto czuje się spętany przez okoliczności. Obietnica jest prosta. Jeśli chcesz poprawić swoje zewnętrzne warunki, musisz niezłomnie postanowić, że poprawisz swoje życie wewnętrzne.
On podaje bardzo konkretne, życiowe przykłady.
Weźmy biedę.
No właśnie.
Allen twierdzi, że jej ostateczną przyczyną nie są czynniki zewnętrzne, tylko wewnętrzne słabości. Lenistwo, nieuczciwość, egoizm, a przede wszystkim mentalność ofiary i narzekanie.
Narzekanie według niego tylko zaciska kajdany.
Dokładnie. Dlatego pierwszym krokiem do wyjścia z biedy jest paradoksalnie zaprzestanie walki ze światem i rozpoczęcie od siebie. Zamiast narzekać na swoje skromne zasoby, należy je jak najlepiej wykorzystać.
Zrobić swoją pracę najlepiej jak się potrafi, nawet jeśli jest nielubiana. Zadbać o to, co się ma.
Tak, podobnie z miejscem zamieszkania, ktoś mieszka w małym, skromnym domu i marzy o rezydencji. Rada Allena: uczyń z tego domu mały raj.
Czyli co, dbać o czystość, porządek.
Dokładnie. Gotować z troską. On pisze wręcz, żeby wyścielić podłogi uśmiechami i powitaniami. Uszlachetniając swoją teraźniejszość, wznosimy się ponad nią. Mentalnie przygotowujemy się na coś lepszego, co nieuchronnie przyjdzie.
Czekaj, ale tu jest moment, w którym wiele osób może poczuć silny opór. A co z tyranicznym pracodawcą? To jest sytuacja, którą wielu może znać z własnego doświadczenia.
Mhm.
Allen radzi, by traktować to jako trening cierpliwości i samokontroli, odpowiadać na nieżyczliwość łagodnością. To brzmi jak recepta na wypalenie i przyzwolenie na mobbing.
No tak, to jest absolutnie kluczowa i zasadna krytyka.
Gdzie Allen stawia granicę między wewnętrznym rozwojem a, no wiesz, potrzebą postawienia granic i fizycznej zmiany sytuacji, na przykład odejścia z pracy.
I myślę, że trzeba tu spojrzeć głębiej na jego intencje. On nie sugeruje, by na zawsze pozostać w toksycznej sytuacji. Jego główny argument jest taki. Dopóki jesteś wewnętrznym niewolnikiem,
Niewolnikiem swoich reakcji, gniewu.
tak, swojego poczucia krzywdy, dopóty będziesz przyciągać do siebie panów w świecie zewnętrznym. Jego zdaniem pierwszym krokiem jest odzyskanie wewnętrznej wolności.
Okej.
Kiedy przestaniesz reagować nienawiścią na nienawiść, kiedy opanujesz w swoje emocje, to wzmacniasz się duchowo do tego stopnia, że albo tyran straci nad tobą władzę, albo ty w naturalny sposób wyrośniesz z tej sytuacji i odejdziesz. Ale już nie jako uciekająca ofiara.
Tylko jako silna osoba, która idzie po coś lepszego.
Właśnie. Chodzi o kolejność. Najpierw wewnętrzne zwycięstwo, potem zewnętrzna zmiana.
To stawia sprawę w innym świetle. Ciekawa jest też jego perspektywa na bogactwo. On bardzo wyraźnie rozróżnia prawdziwe bogactwo od zwykłego posiadania pieniędzy.
Tak, on cytuje psalmistę Dawida, który był zgorszony, widząc, jak dobrze powodzi się ludziom niegodziwym.
Dopiero gdy wszedł do świątyni Boga, zrozumiał ich marny koniec.
A tą świątynią jest?
Te kosztem charakteru, bez cnoty, jest nietrwałe. Zbudowane na piasku. Nieuchronnie prowadzi do strachu, niepokoju i ostatecznie do upadku.
Czyli trwały dobrobyt jest zawsze wynikiem prawości.
Zawsze.
No i rozprawia się z bardzo popularną wymówką. Chcę być bogata, żeby móc czynić dobro.
Allen jest tu bezlitosny.
Jest. Sugeruje, że najczęściej za tym pragnieniem kryje się tak naprawdę chęć zdobycia popularności i poklasku.
Prawdziwym testem intencji jest to, czy czynimy dobro tu i teraz, mając niewiele.
Dokładnie. Jeśli pragnienie pomocy jest szczere, nie potrzebuje do tego pieniędzy. Zawsze można ofiarować dobre słowo, uśmiech, pomocną dłoń. Pyta retorycznie, czy biedna wdowa, wrzucając swój ostatni grosz, nie dała więcej niż bogacze.
Serce, które naprawdę chce dawać, nie czeka na lepsze okoliczności. Daje z tego, co ma.
Podsumowując te fragmenty, myślę, że ich kluczowe przesłanie jest niezwykle spójne. Po pierwsze, cierpienie nie jest wrogiem, lecz nauczycielem, którego zadaniem jest wyprowadzić nas z ignorancji do mądrości.
Po drugie, nasz zewnętrzny świat jest bezbłędnym lustrem naszego wnętrza.
A okoliczności są neutralne. To my nadajemy im moc.
I wreszcie, droga do zmiany tych okoliczności nie wiedzie przez walkę ze światem, ale przez systematyczną pracę nad sobą.
I świadome dostosowanie się do uniwersalnych praw dobra i prawości.
W ostatnim zdaniu tych fragmentów pada stwierdzenie, że nasze prawdziwe bogactwo to zasób naszej cnoty.
Mhm.
I to prowadzi do pytania, które chyba warto sobie zadać, zwłaszcza dzisiaj. Jeśli naszymi prawdziwymi aktywami są wewnętrzne cechy charakteru jak spokój, życzliwość, uczciwość, a nie stan konta bankowego, to jak inaczej moglibyśmy zacząć mierzyć naszą osobistą wartość netto? Jak wyglądałby taki osobisty bilans, gdybyśmy go dzisiaj sporządziła?